Cześć, witajcie, mam porządny traktor do sprzedania. Zobaczcie, Case Steiger pięćset trzydzieści pięć H D. A więc tu mamy czternaście dziewięć litra Cumminsa o mocy sześćset dwa konie, moc maksymalna. Ta maszyna osiem tysięcy osiemset trzydzieści godzin. Klimatyzacja, oświetlenie. Tak to się prezentuje, fotel pasażera. Tu jest komputer, narzędzie pająka możemy podhaczyć. <laughs> Tak sobie wpisałem. Tak to wygląda, no niesamowity traktor. Kawał sprzętu, że tak powiem. Zgaszę go, bo to czternaście dziewięć litra to naprawdę jest dosyć głośne. Tak wygląda w środku. Świeżo przyjechał, w oryginale niemalowany. Tu się wdrapać to trochę wymaga. Opony ma ładne. I jest do niego drugi komplet opon bliźniaków. Opony siedemset dziesięć, siedemdziesiąt R trzydzieści osiem. Tu jeszcze obciążniki w kołach. I jest drugi komplet bliźniaków do tego traktora. Nie zakładaliśmy, bo już mówię, tyle opon. Po prostu nie będzie się nam tu nigdzie mieścił na placu. Tych opon tu jeszcze jest bieżnika, tam siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent nawet tych opon. I co? No to jest wszystko w oryginale. On ma ten ciągnik, e, dwadzieścia jeden ton masy. Jest nawigacja, tak jak widzicie. Obciążenie z przodu dodatkowe. Steiger pięćset trzydzieści pięć Heavy Duty. Model cały w oryginale, tu nie jest nic tam malowane. czternaście dziewięć litra, potężny motor Cumminsa. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Jaki tu jest silnik. Jak tego kupicie, to już tutaj nikt z sąsiadów na pewno nie będzie miał większego traktora. Tak to się prezentuje oczywiście. Mam też taką wersję na gąsienicach, jakby ktoś potrzebował. Mamy dwa i na kołach, i na gąsienicach. Steigery. Tutaj jest podnośnik z tyłu i nie wszystkie mają podnośnik, niektóre mają tylko zaczep. Także nie piszcie, że dziwne, że podnośnik w traktorze, bo nie wszystkie mają podnośnik. Jak sobie obejrzycie te modele. Wyjścia hydrauliczne i oczywiście potężny, potężne obciążniki. Tu są od środka. To są te duże, jeszcze dodatkowo Tak to wygląda. Zapraszam, jak ktoś szuka mocnego traktora. Już miałem trzy wielkie traktory w bardzo dobrych cenach. Uciąg tu już nie wiem, co mu trzeba podhaczyć, żeby on tego nie pociągnął. I tak jak mówię, w cenie są oczywiście jeszcze komplet bliźniaków. Też siedemset dziesiątek ładnych. Wszystko w ogłoszeniu będzie napisane. Zapraszam do oglądania, do testowania tej potężnej maszyny. Tak to się prezentuje. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.